Dzień dobry, ja się nazywam Aleksandra Bieniasz i na tym kanale opowiadam w sposób holistyczny, wielowymiarowy i wielopoziomowy o terapii uzależnień, o uzależnieniach, współuzależnieniach, DDA, DDD. I dzisiaj bardzo prosto i bardzo tak edukacyjnie i z konceptu pracy u podstaw. Więc czym jest uzależnienie i co to jest w ogóle uzależnienie? To jest <laughs> definicja moja, przede wszystkim moja, w oparciu o moje doświadczenie, ale myślę, że to się może pokrywać z różnymi definicjami, jakie jesteśmy w stanie wygooglować, sprawdzić w internetach. Natomiast są różnego rodzaju podziały, tak, na uzależnienia behawioralne, uzależnienia od substancji. Ja tego nie dzielę. Dla mnie definicją uzależnienia jest ruch do regulowania się z zewnątrz. A tym z zewnątrz, tym na zewnątrz może być cokolwiek tak naprawdę. Oczywiście przede wszystkim są to substancje, tak? Jak mam tu na myśli alkohol, narkotyki, dopalacze, papierosy i zachowania, tak? Zachowania, na przykład zakupoholizm, zachowania związane z kompulsywnym jedzeniem, czyli regulowanie się jedzeniem. To jest bardzo charakterystyczne właściwie chyba dla każdego z nas. Zachowania seksualne, tak? Bardzo często połączenie oglądanie porno z masturbacją, ale różnego rodzaju takie kompulsywne zachowania związane z posiadaniem wielu partnerów seksualnych. Także te wszystkie tematy związane z seksualnością i z seksem, hazard, uzależnienia emocjonalne, czyli potrzeba bycia z kimś, w relacji z kimś, na zasadzie tego, że jeżeli tej osoby nie będzie lub jakiejkolwiek, to doświadczam takiego cierpienia i braku, że wydaje mi się, że umrę i nie przeżyję. Czyli mówimy tu o różnego rodzaju zależnościach emocjonalnych, tak? Czyli dla mnie każdy ruch taki, gdzie tak naprawdę to my musimy sprawdzić sami ze sobą, chociaż czasami nawet nie wiemy, że to jest pewnego rodzaju uzależnieniem, to może być właśnie mechanizm uzależnieniowy.
Czyli wszystkiego rodzaju zachowania, które mają na celu wyregulować mnie po które sięgam na zewnątrz, to dla mnie jest to napiętnowane cechą uzależnienia. I oczywiście tutaj mówimy o pewnych stopniach tego i poziomie uzależnienia. Natomiast im głębiej w las, tym więcej drzew, ale chciałabym to bardzo, bardzo uprościć. Więc to jest dla mnie definicja, czym jest uzależnienie, a czym nie jest uzależnienie, to umiejętność regulowania się od wewnątrz, czyli znam swoje emocje, potrafię je nazwać, potrafię je w sobie zauważyć, potrafię i wiem, jak reaguje na to moje ciało, jak ja reaguję, mam kontakt ze swoim ciałem, umiem rozpoznać swoje potrzeby, wiem, jak zaspokoić swoją potrzebę, mam różnego rodzaju w zanadrzu strategie, narzędzia, metody, techniki i w związku z tym jestem, to nie chodzi o słowo samowystarczalny, tylko mam taką siebie samoświadomość, że umiem zadbać o siebie sam, ale to nie znaczy, że jestem sam, sama ze sobą i nikt mi inny do szczęścia nie jest potrzebny. Tylko klucz brzmi w tym słowie właśnie potrzebny. Że my jako osoby dorosłe, zintegrowane, dojrzałe, brakiem uzależnienia u siebie możemy definiować to, że my potrafimy zadbać o swoje potrzeby w taki sposób i je sobie tak poukładać i ogarnąć, że nic ani nikt z zewnątrz w naszym poczuciu nie będziemy wyprojektowywać na coś innego na zewnątrz albo na ludzi na zewnątrz, że oni mają zaspokajać nasze potrzeby. Tylko osoba wolna od tych mechanizmów i schematów wie i potrafi zadbać o to i sobie zaspokoić te wszystkie tematy związane z potrzebami emocjonalnymi. I oczywiście mówię o tym <clears throat> Mówię o tym i słyszę, że to jest, może być pewnego rodzaju fikcja, pewnego rodzaju mówienie o rzeczach, które są może nie to, że nieosiągalne, ale trudne do osiągnięcia. Natomiast to jest do zrobienia i to jest możliwe. I generalnie celem psychoterapii jest zintegrowanie własnego ja, żeby osiągnąć ten stan. Więc tak bym podsumowała i zdefiniowała te dwa pojęcia, czyli czym jest uzależnienie i czym nie jest uzależnienie, tak? Czym jest brak uzależnienia. Także zachęcam do przyjrzenia się, jak to wygląda u każdego z Was. Jeśli Wam się podobało, jeśli Wam uważacie, że jest to wartościowe nagranie, to subskrybujcie, udostępniajcie, dajcie polubienie. A jeżeli chcecie więcej i jest coś takiego, co Was nurtuje, to dajcie pytanie w komentarzu. Ja te komentarze zawsze czytam i staram się do nich ustosunkować. Mogą mnie one inspirować później do nagrywania kolejnych nagrań. Także do zobaczenia w kolejnym nagraniu.